W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, Ty powołałeś świętego Jana Chrzciciela, aby przygotował Twój lud na przyjście Chrystusa Pana. Udziel Twojemu Kościołowi daru radości w Duchu Świętym i skieruj wszystkich wiernych na drogę zbawienia i pokoju. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Z Księgi proroka Izajasza, rozdział 49, wersety od 1 do 6. Posłuchajcie mnie, wyspy, ludy najdalsze, uważajcie. Pan powołał mnie już z łona mej matki. Od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta. W cieniu swej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie. I rzekł mi: Tyś sługą moim, Izraelu, w Tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem, próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły. Lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Wsławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. A mówił: to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Uroczystość Narodzenia świętego Jana Chrzciciela ma bardzo bogaty zestaw czytań, ponieważ ma też mszę Wigilii oraz mszę w dzień. Gdybyśmy zebrali te wszystkie czytania, 6 czytań z mszy Wigilii i mszy w dzień, to one nam się pięknie układają w taką historię o tym wielkim człowieku, jakim był Jan Chrzciciel. Przede wszystkim te czytania z ksiąg prorockich, w mszy Wigilii pierwsze czytanie mamy z Jeremiasza, Tam jest pokazanie tych Bożych planów, Bożych zamiarów, wezwanie. Od strony Pana Boga jest nam w mszy Wigilii pokazywany Jan Chrzciciel. Jest tam też oczywiście obawa człowieka i tak dalej, ale w tej mszy Wigilii widzimy Jana Chrzciciela od strony Pana Boga. W mszy w dzień już widzimy bardziej proroka, który mówi o sobie, pokazuje, jaką ma, dzieli się tym, jaką ma świadomość samego siebie. I to dochodzi do głosu już w tym pierwszym czytaniu z proroka Izajasza. Pan mnie powołał już z łona matki. Prorok to wie. Prorok przeżył to na poziomie serca. Prorok, z tego wynika, musiał rozeznawać swoje powołanie. Musiał się nad tym zastanawiać, do czego jest powołany. A teraz dzieli się z nami efektem tego rozeznawania. Tak to czytam dzisiaj, że on wie, do czego jest powołany. Pan mnie powołał już z łona mej matki. To nie jest być może mnie powołał. To jest stwierdzenie. Pan powołał mnie. Do czego ten Pan powołał tego proroka? Tyś sługą moim. W Tobie się rozsławię. Pan chce się rozsławić w tym proroku. Pan chce się też rozsławić we mnie. Chce prowadzić mnie do pełni mojego człowieczeństwa, do tego, co mi dał. Ale pierwsze jest, wrócę jeszcze, kwestia powołania. Do czego Pan mnie powołał? Tak w ogóle w życiu? Do czego powołuje mnie dziś? Może obecnie wzywa mnie do jakiejś szczególnej, innej misji? Coś chce mi zaproponować. Tutaj w tym pierwszym stwierdzeniu proroka słyszę dziś takie wezwanie do tego, żebym przemodlił sprawę mojego codziennego rozeznawania. Czy ja pytam Pana o to, co mam robić? Czy ja pytam Pana o to, jak mam robić to, co robię, to, co wykonuję? Czyli czy w mojej codzienności, w moim życiowym powołaniu jestem w stałym kontakcie z Panem Bogiem? Czy ja z Nim o tym rozmawiam? Czy ja wiem, co ja mam robić? Czy ja to wiem od Niego? Czy ja staram się wsłuchać w ten Jego głos, w to, co On do mnie mówi?
Pan mnie powołał już z łona matki. Prorok przeżył to na poziomie serca i prorok mówi o tym, dzieli się tym. W Tobie się rozsławię, czyli czy to, co ja robię, ta moja codzienność, czy ona jest rozsławianiem Pana Boga? Czy ja moim życiem oddaję chwałę Panu Bogu? Ja zaś mówiłem, czytam dalej u proroka, próżno się trudziłem, na darmo, na nic zużyłem me siły. Jakby się prorok w pewnym momencie zaczął użalać nad sobą. Jakby nie widział owoców tego, co robi. By mu się wydawało, że to, że Pan go powołał, to jakoś nie wychodzi. Jakby prorok przeżywał kryzys. I na darmo to wszystko. Na nic zużyłem me siły. Siliłem się, siliłem i nic z tego nie ma. Próżno się trudziłem. To też może być moje doświadczenie. Czy dziś, czy w ogóle w jakimś momencie życia. Może tak się stać, że nie będę widział owoców mojej pracy. Że nie będę widział owoców nie tylko mojej pracy, ale mojego życia. Że będę zaczynał wątpić w to, do czego mnie Pan powołał. Zobaczcie, jak to jest blisko siebie ustawione. Mamy tak jakby skrót tego życia proroka. Mówi najpierw, Pan powołał mnie już z łona mej matki, od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną. Niezwykle mocna, silna świadomość tego, do czego Pan tego człowieka wezwał. I zaraz potem on wątpi. Jakby to, że Pan uczynił go strzałą zaostrzoną, że mieczem uczynił jego usta, że w cieniu swojej ręki ukrył Pan tego proroka, jakby on nie widział owoców tego. Po prostu nie widzi i wątpi. I co się z tym prorokiem dzieje dalej? Lecz moje prawo jest u Pana, moja nagroda u Boga mego. Znowu wraca świadomość u proroka. Już nie tyle tego, do czego Pan go powołał, co ma czynić jako jego życiową misję, ale świadomość celu. Moja nagroda jest u Pana. Świadomość, gdzie jest cel, gdzie jest nagroda. I mówi dalej, wsławiłem się w oczach Pana. Bóg mój stał się moją siłą. Czym się wsławił?
Nie mówi tutaj nam prorok o jakichś wielkich owocach, o tym, że nawrócił się taki czy inny człowiek, taki czy inny naród, taka czy inna społeczność. Raczej dzielił się prorok z nami trudnościami, niewidocznymi owocami. A jednak mówi, wsławiłem się w oczach Pana. Bóg mój stał się moją siłą. To jest to. To wsławienie się w oczach Pana polega na tym, że prorok zobaczył i znów przeżył to na poziomie serca głęboko, tak jak wcześniej tę świadomość tego, do czego jest powołany. Przeżył głęboko na poziomie serca, że tutaj chodzi w tym wszystkim o to, aby Bóg stał się moją siłą. Że to nie ja mam robić to czy tamto, ale że przeze mnie ma działać Bóg. Że ja mam stwarzać Panu Bogu w sobie przestrzeń do tego, żeby Bóg działał. Pięknie nam to powie Jan Chrzciciel o Chrystusie i o sobie. Trzeba, aby On wzrastał, a ja się umniejszał. Żeby Jego, Jezusa, było coraz więcej we mnie. Żeby On mógł coraz piękniej działać, żebym ja Mu coraz mniej przeszkadzał w tym, jak On, Bóg mój, chce prowadzić ludzi do zbawienia przy mojej pomocy, przy moich zdolnościach, dzięki moim zdolnościom, które otrzymałem od Niego, ale On prowadzi. Bóg mój stał się moją siłą. Moją siłą jest Pan. U Niego jest moja nagroda. Moje prawo jest u Niego. On jest moją siłą. I kiedy człowiek to pojmie, kiedy człowiek zacznie tak żyć, to wtedy słyszy, to zbyt mało. To zbyt mało, że jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia z ocalałych z Izraela. Chcę cię zaprosić, mówi wtedy Bóg, do czegoś jeszcze więcej. Bo pojąłeś, na czym tak naprawdę polega to działanie. Żeby dać Bogu przestrzeń. Żeby Bóg stał się moją siłą. Bo Bóg chce, żeby Jego zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Ja jestem za mały, żeby to zrobić. Ale On jest Bogiem i On może to zrobić. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.